Bardziej serdecznie witam dzieci, bo one są naszą przyszłością. Moi kochani, w pewnym mieście, Ciechanowie, nad rzeką Łydynią, na niewielkim wzgórzu jest budynek Szkoły Podstawowej nr 6. W tym budynku pracuje bardzo wiele osób. Między innymi ja nazywam się Maria Trojanowska i pełnię funkcję dyrektora szkoły. Ale na dzisiejszym spotkaniu jest również pani wicedyrektor Iwona Rogińska, która zajmuje się dziećmi w edukacji wczesnoszkolnej.
Jako jedną z przyszłych wychowawczyń. Ja Państwu nie będę zabierała dużo czasu, ponieważ w tym roku przebywam na urlopie na poratowanie zdrowia i wszystkie sprawy na bieżąco śledzi moja koleżanka, która będzie również wychowawczynią klasy pierwszej. Także ja mam nadzieję, że we wrześniu spotkam się z grupą dzieci i razem, ja już w pełni sił i dzieci też z zapałem, podejmiemy razem trud w pierwszej klasie. Ja dziękuję i przekazuję głos koleżance.
Edukacji wczesnoszkolnej, obecnie uczę klasę trzecią. No i od pierwszej klasy za rok, znaczy od nowego roku szkolnego mam nadzieję objąć nauką dzieci z klasy pierwszej. Na początku chciałabym niezmiernie Państwu podziękować, wstępnie oczywiście, za zaufanie do naszej szkoły, za to, że pragniecie Państwo powierzyć dzieci edukację w tej szkole. W imieniu swoim i mojej koleżanki pani Ewy Barsz bardzo za to serdecznie Państwu dziękuję.